Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z, z tej strony GRAPLAYGAME się kłaniam. A to jest kolejny odcinek na moim kanale. Przypominam o subskrypcji. No i co, i ja już nie przedłużam i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Sobie wybierzemy frezarka do asfaltu jakaś tam. Przyjmij zlecenie. No, jedziemy o której? Poniedziałek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden. Okej, niech nam się wczyta. Writigen osiemset osiem, tak się ta frezarka do asfaltu nazywa, moi drodzy. Okej. sto siedemdziesiąt trzy kilometry. No jeszcze deszcz pada. Musimy... Szybsze włączymy wycieraczki, bo to takie tam. I my tu chyba będziemy musieli promem, no, płynąć. Bo mostu nie ma właśnie. Już jedziemy. Moi drodzy, już jedziemy. Czy stąd wyje-, wyjedziemy teraz? Trzeba kontrolować. Jak tu jesteś? No tu mo-, możemy jechać. No dzisiaj sobie tylko o tej grze porozmawiamy. Bardzo też czeka Portugalia. Będzie tam. Będzie tam też, bardzo na niego czekam. Może go będę posiadał, prawdopodobnie tak, ale to jeszcze trochę zanim on wyjdzie. No. I będą tam nowe miasta i być może nawet nowe naczepy i ciężarówki. Tego nie wiem właśnie. Tego twórcy nie podali. O, więc taka informacja dotycząca Euro Truck Simulator dwa. Właśnie. No, pieniędzy już mam dużo, moi drodzy. Zbieram, powoli zbieram na ciężarówkę. No, jeśli chodzi, gdzie będziemy jeździć, to głównie po Włoszech na razie. To głównie po Włoszech. Zaś tam w następnym odcinku, który już za tydzień, To sobie pojeździmy po Sycylii jeszcze, po tych pięknych miastach, po słonecznej Italii, jak to mówią, moi drodzy. Jeśli chodzi w sobotę, mm, jak się umówiłem, że będzie seria retro, ale no nie dałem rady wstawić filmika. Nie miałem czasu. To więc bardzo was przepraszam za to, jeśli oczekiwaliście. Seria retro już za tydzień, już za tydzień się pojawi D S S J yy, dwa. No i jak niedługo już w sumie koniec sezonu w skokach narciarskich na prawdziwo. No i u mnie na kanale no też będzie koniec, ale już latem ujrzycie u mnie na kanale D S S J cztery, Deluxe Ski Jump cztery. Y, ujrzycie. U, muszę no zmienić kamerę. Poczekajcie, musimy cofnąć. O, jest, poszło. Teraz mocno musimy w tą stronę. Jeszcze tylko skoki będą na prawdziwo w Lillehammer. Yy, w Lillehammer. W Planicy i Vikersund, a po kolei i w Trondheim. A po kolei to yy, jutro Lillehammer. Zaś Vikersund, Trondheim. Czy Trondheim i Vikersund już teraz nie, nie, nie pamiętam. No i Planica z zakończeniem sezonu i loty narciarskie będą na prawdziwo. No i u mnie na kanale też będzie w D S S J dwa, Deluxe Ski Jump dwa. Będzie zakończenie już takiego. No ale już w następnym sezonie, czyli w listopadzie, będzie, będzie seria kontynuowana już od początku. Tak samo będzie właśnie ze skokami narciarskimi dwa tysiące dwa. Też będą za rok nagrywane. Może nawet jeszcze będzie parę odcinków ze skokami narciarskimi dwa tysiące trzy. No i to to D S S J trzy by musiał nagrać. Teraz gdzie tu jechać do tego portu?
Nigdy nie byłem jeszcze na Sycylii, w ogóle to jeżdżę pierwszy raz. Tylko tamto poza odcinkiem dokończyłem. Nie wiem, czy ja dobrze jadę. Moi drodzy. Co byście mogli w komentarzu napisać? No nie wiem. No może jeszcze możecie napisać, na jakie D L C i na co w tej grze czekacie właśnie. Ja już wam powiedziałem, że w tej grze najwięcej czekam na to D L C Iberia, Półwysep Iberyjski. Na prom wjeżdżamy, moi drodzy. Zobaczcie, jak ciemno promie. Na promie i płyniemy. I tutaj chyba tylko idzie do jednej... Sorry, sorry. Idzie jeszcze tutaj dopłynąć. Napol. Chyba. Nie tylko jedno. dwadzieścia minut. Siadamy. No. No i wysiądziemy już w Italii, nie w Sycylii, tylko y, już w normalnych Włoszech. <coughs> No. Muszę się dać znać w komentarzu C y, z tej gry. Tej gry najwięcej czekacie. Ja już wam powiedziałem, na co najwięcej czekam. To to więcej czekam na was. Na was czekam. Nie wiem, jak stąd wyjechać. Chyba tam, chyba tamtędy tylko. Czy ja tutaj wykręcę? No, ten, tędy. Teraz mocny zakręt. Dobrze, to ja myślę, że to było, było na tyle. Za chwilkę będziemy kończyć za dziesięć sekund. To ja się z wami już żegnam, moi drodzy, i zapraszam na jutrzejszy odcinek z gry Grid Autosport. Sobie pogramy w jakąś tam dyscyplinę. Yy, na razie. Pozdrawiam. Bo jeszcze się nagrywa. Warto.
Jeszcze się nagrywa, moi drodzy, musimy ja subskrybujcie mój kanał, bo jest naprawdę lubić moją stronę na Facebooku, polubić. Bardzo proszę, zachęcam w sumie. Zachęcam do polubienia mojej strony na Facebooku. Tam wszystko piszę. I się grałem w multiplayer. W Mud Runner, w Farming Simulator i do gry, no, myślę, że no, tylko teraz można się zgłaszać już do, tylko do Farming Simulator dwa tysiące trzynaście i do Spin Tires Mud Runner. Jeśli gry nie posiadacie, a abyście chcieli zagrać, to proszę kupić tą grę. Tą grę tam, płytę albo skądś ściągnąć i zapłacić. Bo za darmo raczej tej